Materiał z przyczyn oczywistych zawiera spoilery.
Rozbity tak, że aż brak mi tchu, wstrzymuję oddech swój. Więc jak mam żyć, kiedy wokół nikt nie rozumie mnie? Wciąż cały, lecz rozbity też, spokojny, choć szalony wciąż, nie chowaj się, znalazłem cię.
<clears throat> Więc stoję w tym pokręconym i drżącym świecie. Sam już nie wiem, kim naprawdę jestem. Nie szukaj mnie, bo nie jestem tego wart. Już mnie nie znajdziesz. W mgnieniu myślę wciąż, czy to naprawdę stało się. Nie chciałem nigdy, nie chcę nadal, boję się zranić cię. Lecz zapamiętaj, choć cień dawnego mnie.
Nadeszła upragniona chwila. Tak, moi drodzy, wreszcie zaczynamy recenzować Tokyo Ghoul. Organizacyjnie materiał będzie podzielony na 4 części, z czego każda będzie opisywać osobno jeden sezon. I dzisiaj oczywiście zabieramy się za sezon, dzięki któremu wszyscy o tym rozmawiamy i w ogóle tu jesteśmy. Jeszcze na początek chciałem zaznaczyć, że ten materiał wcale nie będzie dla mnie łatwy do nagrania, dlatego też zresztą tak długo się do niego zbierałem. A to wynika z jednej bardzo prostej rzeczy, mianowicie, żeby w ramach podsumowania powiedzieć coś na temat konkretnego sezonu anime, to trzeba wiedzieć, co się chce powiedzieć. Generalnie. A do tego z kolei jest potrzebna znajomość materiału źródłowego. Ja oczywiście nie twierdzę, że nie znam, ale problem ze mną w tym przypadku jest taki, że sezon pierwszy zbingowałem krótko po jego całkowitej premierze, pod koniec 2014 roku.
Przecież to jest ponad 4 lata, kiedy to zleciało?
I od tego czasu wracałem dosłownie do pojedynczych scen, więc moje wspomnienia na temat tego sezonu są nie do końca świeże. Tak, to jest właśnie ten problem, przez który nie nagrałem nic Tokyo Ghoula przez 3 miesiące. No dobra, ale wreszcie jestem w tym moim przełomowym miejscu w życiu, gdzie trzeba wreszcie o tym parę słów powiedzieć. Więc wybaczcie, że to podsumowanie nie będzie jakoś bardzo szczegółowe, bo to właśnie wynika z tego, o czym powiedziałem przed chwilą. Okej, więc przechodząc do rzeczy, na pewno pierwsza ważna kwestia, o której należy powiedzieć przy okazji pierwszego sezonu Tokyo Ghoul, to to, że ten sezon jest najlepszy ze wszystkich 4 sezonów Tokyo Ghoula pod dwoma względami. Tym razem się nie pomyliłem. W sensie z palcami, ale to dosłownie nikt tego przecież nie... Ech. No i kurwa, co to za dwie rzeczy? <laughs> Ale będzie masakra.
I była, bo to, co tutaj oglądacie, to jest ścięte z 45 minut surowego jąkania się.
Pierwsza rzecz to jest wierność mandze, a druga to jest jakość wykonania. I może od tej pierwszej kwestii zaczniemy, bo Tokyo Ghoul pierwsze pod względem wierności mandze może nie tyle było w 100% wierne, ale było najwierniejsze. Chociaż ta historia na 12 odcinków była pozbawiona wielu szczegółów, które pojawiły się w mandze, tak zdążyłem sobie w miarę ogólnikowo porównać, to od początku do końca opowiedziała historię w taki sposób, Że było to zrozumiałe i angażowało. I to jest bardzo ważne słowo w przypadku Tokyo Ghoul, zaangażowanie. Bo pierwszy sezon to zaangażowanie naprawdę mocno wywoływał. Nie przechodząc jeszcze do konkretnych scen, według mnie wynika to bezpośrednio z tego, że nie mieliśmy takiego ogromnego pierdolnika bohaterów, jaki się pojawia już od drugiego sezonu. Co prawda większość znanych nam postaci, które przewijają się później przez całą resztę anime, pojawia się mniej więcej na koniec pierwszego sezonu, tak? Ale wtedy sam scenariusz nie podsuwa nam tych postaci jako kogoś, kogo mamy uważać za postacie istotne. To jest bardzo ważne, bo pierwszy sezon nie ma bohatera zbiorowego, którym później staje się CCG i Ghoule, tylko ma jednego bohatera. I tym bohaterem jest Kaneki Ken.
やだやだやだやだやだやだやだ。そんなもの食べられるわけがないだろ。なんだよこれ。なんだよグールって。人は殺す、仲間同士殺し合う。僕はそんなんじゃない。僕は人間なんだ。
Ta scena, którą przed chwilą widzieliście, została dobrana nie przez przypadek, bo dokładnie to był moment, kiedy ja osobiście zakochałem się w Tokyo Ghoul. To był ten pierwszy moment takiej prawdziwej tragedii, w której widzieliśmy, że Kaneki płacze nad tym, kim się stał i kim nie chce się stać. I to miało kopa. To może nie tyle pozwalało utożsamić się z bohaterem, ale jego uczucia bardzo mocno wylewały się na zewnątrz. I w pierwszym Tokyo Ghoul jest jeszcze kilka takich scen, ale ta przede wszystkim najmocniej zapadła mi w pamięci, ze względu na to, że jest pierwszym spośród tych emocjonalnych elementów. Ten pierwszy odcinek też dość jasno buduje przed nami świat przedstawiony, bo porównując z kolejnymi sezonami już nie za bardzo wiadomo, co się dzieje, w jakim świecie żyjemy. To znaczy te informacje są tam podawane, ale są bardzo szczątkowe i podane w bardzo szybkich scenkach, przez co niewiele da się z nich wyciągnąć, przynajmniej ja to tak odczułem. A pierwszy Tokyo Ghoul pod względem podawania informacji ma po pierwsze wolniejsze tempo, a po drugie mniejszą skalę. I co mam na myśli poprzez mniejszą skalę? Przede wszystkim to, że nie rozmawiamy tutaj na samym początku o wielkiej wojnie ludzi z gulami. Ona jest tłem tego wszystkiego. Ja oglądając pierwszy sezon Tokyo Ghoul liczyłem, że to tłem pozostanie, bo cały scenariusz pierwszej części skupia się tak naprawdę na tych osobistych konfliktach między gulami. Przez większość czasu jesteśmy świadkami wydarzeń tylko w tym jednym świecie, świecie guli. Oczywiście to jakiś czas wychodzimy na zewnątrz, do ludzkiego świata, żeby zapoznać się z postaciami takie jak Amon czy Mado i poznać ich motywy, ale generalnie poznajemy całą tę historię ze strony guli. Uważam, że kolejne sezony troszeczkę zepsuły ten podział, ze względu na to, że w sezonie pierwszym jasno wiedzieliśmy, po czyjej chcemy stać stronie, a na przykład drugi sezon, do czego jeszcze oczywiście w następnej części tego podsumowania wrócę, już bardzo mocno zaczął skakać między ludźmi i gulami, co ostatecznie u mnie sprawiło, że nie bardzo wiedziałem, co mam na ten temat myśleć. Ale dobra, nie myślmy jeszcze tak bardzo o drugim sezonie, chociaż uważam, że te porównania są potrzebne, bo pierwszy sezon w tym przypadku najłatwiej ocenić przez pryzmat kolejnych. Okej, spróbujmy teraz sobie przeanalizować pokrótce wszystkie odcinki po kolei, może nie odcinki. Nie odcinki nie, bo odcinków wszystkich do końca nie pamiętam. Ale dobra, potasujmy sobie, co to za słowo?
Podzielmy sobie cały sezon na te krótsze arki, tak? Więc mamy pierwszy ark, który jest takim wstępem Kanekiego do całej historii. Pierwsze dwa odcinki według mnie. Przedstawienie bohaterów Touka, Yoshimura, Hide, Nishiki. Zwróćmy uwagę na to, że z większością bohaterów, z którymi później Kaneki trzyma, wchodzi w jakiś konflikt najpierw. Touka. Ich pierwsza interakcja jest taka, że ona spuszcza mu wpierdol i wpycha mu jedzenie do buzi. Jedzenie, ludzkie mięso. Aaaa! Aaaa! Ostatnio w ogóle sprawdzałem, czy można gdzieś dostać ludzkie mięso i sprawdzić, jak smakuje. Ale nie znalazłem żadnej potwierdzonej informacji. I nie, nie jestem psychopatą, nie zamierzam nikogo zabić z tego tytułu. Chociaż przeszło mi to przez myśl. Hide w sumie z tego, co kojarzę, może nie przy pierwszej interakcji, ale w którymś momencie też go tam napastuje. <laughs> Tak o tę scenę mi chodziło, nie wiem, czy to jest napastowanie, ale tak trochę wygląda, nie? O Nishikim to już nie trzeba mówić, to chyba w miarę jasne, że Nishiki każdemu chce spuścić wpierdol dookoła siebie. I nawet to robi, zarówno Hide, jak i Kaneki dostają od niego wpysk. A później okazuje się, że Nishiki to jednak równy gość, tak? Tak. Bo nic nie jednoczy tak dobrze jak wspólny wróg. I tym wspólnym wrogiem na ten moment okazuje się być Tsukiyama. Powiedziałbym, że zboczeniec tego sezonu. Wszystkich innych też. Tak. Więc charakter Tsukiyamy określiłbym mianem inspirujący? Może nie sam jego styl walki, ale nazwałbym to takim francuskim motywem przesadnej kulturalności? Coś takiego może istnieć? Niech to się tak nazywa. Francuski motyw przesadnej kulturalności. W skrócie FMPK. Więc Tsukiyama od tego momentu do samego końca całego anime chce zjeść Kanekiego. I motyw rozwoju Tsukiyamy polega na tym, że Tsukiyama przechodzi od chce zjeść Kanekiego do chce tylko troszeczkę go spróbować. Taki jest postęp Tsukiyamy przez całe anime. No jakiś jest, no. Niewielki, powiedziałbym. To więc to jest drugi ark opowieści i trwa prawdopodobnie do jakiegoś szóstego odcinka, jeśli się nie mylę. Tam mamy okazję poznać troszeczkę więcej zwyczajów guli, że oni też mają swoją własną społeczność. Mówię o tym przede wszystkim przy okazji walki Kanekiego z tym ludzkim golemem, który nazywał się chyba Taro-chan? Czy coś w ten deseń. Nawiasem mówiąc, nie wiem, czy wiecie, ale ten gość był nieudanym eksperymentem doktora Kano, czyli w teorii miałby być dokładnie kimś takim jak Kaneki, półgulem z jednym świecącym łokiem. Ale jego historia kończy się jak kończy, on nie jest ważny, tak? Nie jest. Więc ostatecznie Tsukiyama bierze za zakładniczkę, już nie pamiętam z jakiego powodu, ale to była Kimi, czyli dziewczyna Nishikiego. Nie wiem, po co zrobiłem tę pauzę. No więc Kaneki, Touka i osłabiony po otrzymanym od Kanekiego wpierdolu Nishiki ruszają do jakiejś tam katedry czy kościoła, Żeby uratować Kimi. I tam pokazuje się fajny, bardzo emocjonalny flashback Nishikiego. Zapamiętajmy go dobrze, bo to jest ostatnie miejsce, w którym Nishiki ma jakikolwiek charakter, jakiekolwiek wspomnienia i jakiekolwiek motywy. To jest smutne. To jest piąty albo szósty odcinek. I tu się kończy Nishiki. On później nigdy więcej w anime nie ma żadnej większej roli. Żadnych motywów, żadnych wzruszających kwestii. Aaaa! Aaaa! Tak bardzo zmarnowany potencjał postaci. Przerażające. W każdym razie tutaj Nishiki błyszczy. Ghoul, który potrafi oddać swoje własne życie za człowieka. Dowiadujemy się też troszeczkę bardziej o tym, jak działa Kagune Ghoula, czyli że trzeba pożywić się ludzkim mięsem, żeby wzmocnić swoje komórki RC. O komórkach RC jest właśnie bardzo mało albo wcale nie powiedziane tak wstępnie. Jeśli się nie mylę, to dopiero w trzecim albo czwartym sezonie zostało o nich coś powiedziane. Ale do tego zaraz. Ostatecznie Tsukiyama zostaje pokonany tylko po to, żeby parę odcinków później wrócić jako sojusznik. Tak? Kaneki pokonuje, znowu mamy sojusznika kolejnego, tak. A my przechodzimy do kolejnego arku, który trwa chyba ze 3 odcinki, a jest to ark Mado i Amona. W międzyczasie do historii zostaje wprowadzona Hinami oraz pani Ryoko, jej mama, no i też jej tata, który zostaje chyba w tym samym odcinku zabity przez Jasona. A nie, przepraszam, on nie zostaje zabity przez Jasona, tylko przez Jasona odwiedzony, a potem jak Jason sobie idzie, to zostaje zabity... Jak to było? <laughs> To było tak, że tam Jason do niego przyszedł, bo on brał od niego te szczypce i potem chyba Jason go uderzył, mocno go zranił? Później Jason walczył z Mado i Amonem, ale uciekł? A ponieważ ten tato tam został, to został dobity przez Mado.
お父さんが迎えに来るまで一緒に待とうね。
Tak chyba było.
Pamiętałem dobrze.
To nie jest jakiś bardzo ważny element dla historii. Ważniejszym elementem jest to, co zostało wycięte. Bo ja kojarzę, że w mandze była taka scena, w której Kaneki i Touka w przebraniach udają się do headquarters CCG, żeby coś tam zbadać. I tam wtedy jest powiedziane o takiej bramce, która sprawdza poziom komórek RC i oni nie mogą tamtędy przejść. I tam jest tak naprawdę ich pierwsza konfrontacja. Bo jeśli się nie mylę, to w anime Kaneki nigdy bezpośrednio nie minął się ani nie spotkał z Mado. Widział ich tylko z pewnej perspektywy, kiedy Ryoko była zabijana. Nawiasem mówiąc, bardzo dobra scena, w mandze była narysowana lepiej, ale w anime też się broni. Aha, no i wspomniałem o Jasonie, tak jakbym już o nim wcześniej mówił. Nie mówiłem. Jason. Zainspirowany Jasonem z piątku 13. Tak, to był ten film. Z tym gościem, który nosił maskę hokejową. Piątek 13, nie? Tylko właściwie nie wiem, po co mi on teraz. Po nic mi on. Po co ja o nim teraz mówię? To jeszcze nie jego ark. Niech się odwali. O, co ja gadam za głupoty. Dobra, więc ten ark jest skonstruowany w taki sposób, że najpierw Mado i Amon zabijają panią Ryoko, jest tragedia Hinami, Później Touka w ramach zemsty zabija jednego z inspektorów. Później Mado i Amon w ramach zemsty puszczają przynętę na Hinami. Za nią idzie Touka. Kaneki też gdzieś tam się kręci i spotyka Amona. Amon walczy z Kanekim, Touka walczy z Mado. Kaneki przegrywa, Touka przegrywa. Kaneki zaczyna świrować, bo nie może przegrać. Hinami pomaga Touce przez swoje emocje. Amon zostaje ciężko ranny, Mado zostaje ciężko ranny, Amon ucieka, bo jest puszczony przez Kanekiego, Mado ginie, bo zostaje zabity przez Toukę, Kaneki wygrywa, Touka wygrywa. Tak było. Dobrze pamiętam. Więc to właśnie jest ten ark, w którym jest pokazane sporo emocji po obydwu stronach. O ile wszyscy chcieli, żeby Mado zginął, o tyle Amon, jako postać ze swoimi osobnymi motywami i ideami, jest już o wiele ciekawszy. I do samego końca dobrze się go ogląda, chociaż nie jest wcale taką istotną postacią. Ale będzie później, drugi sezon jest cały o nim, o tym jeszcze będziemy rozmawiać. No i przechodzimy do ostatniego arku, który się zamyka w trzech ostatnich odcinkach, jeśli się nie mylę. A pewnie się mylę, <laughs> ale głównie chodzi oczywiście o porwanie Kanekiego przez Jasona i to, jak Kaneki jest torturowany. Nie było w tym anime mocniejszych scen niż tortury Kanekiego. Od początku do... Zabiję się. Od początku do końca. I to pomimo tego, że sceny torturowania Kanekiego przez Jasona były dość mocno cenzurowane w anime. Co nie zmienia faktu, że wyreżyserowane było to naprawdę całkiem fajnie i pozostawiało sporo dla wyobraźni. I to faktycznie działało. Przypomnijmy sobie tylko scenę instalowania. Instalowania, dlaczego użyłem takiego słowa? Przypomnijmy sobie tylko scenę umieszczania skolopendry w uchu Kanekiego.
やだ、やめて、お願い、お願いします。やだ、やだ。
Tam nie było pokazane nic strasznego, nie pokazano momentu wejścia, a mimo to wyglądało to po prostu strasznie. Zostawiało przestrzeń do dopowiedzenia sobie i widz dopowiadał sobie to, co powinien, to, co autor chciał, żeby widz sobie dopowiedział. To działało i to nigdy później nie działa. I to jest smutne, że nigdy później to nie działa. No ale nieważne, dobra. Przechodzimy później do elementu, który pojawia się wówczas w anime po raz pierwszy i ja uważam, że od tego momentu tak naprawdę zaczynają się schody. Mam na myśli to, że pojawia się pierwsza bitwa. Czyli generalnie wygląda to w taki sposób. Ludzie strzelają do guli, gule atakują ludzi i to wszystko jest takim brzydkawym tłem. Gdzieś tam mamy kilka wyciągniętych pojedynczych walk, które nie mają dla fabuły praktycznie żadnego znaczenia, przynajmniej w anime, w mandze nie wiem, jeszcze sobie to sprawdzimy. A gdzieś tam między tym wszystkim ekipa z Anteiku próbuje uwolnić Kanekiego z rąk Jasona. Tylko problem jest taki, że nigdy tego nie robią, Kaneki sam się uwalnia.
O tych wszystkich bitwach może powiem jeszcze w kolejnym sezonie, bo to się nakłada w drugim sezonie bardzo mocno. Natomiast teraz przejdźmy do jednego bardzo ważnego elementu, którego niestety zabrakło w kolejnych sezonach. I przez który to całe zakończenie, mimo tego, że ma beznadziejne tło, jest naprawdę zajebiste. Mówię tutaj oczywiście o tym, co przez jeden prawie cały odcinek dzieje się w głowie Kanekiego. Manga postawiła całą swoją siłę na tych wewnętrznych sporach, które Kaneki miał w sobie. I ktoś bardzo mądry w studiu Pierrot, wtedy jeszcze mieli tam mądrych ludzi, zauważył ten motyw. Zauważył, że to jest bardzo ważne, że to należy wykorzystać. I mieliśmy dosłownie kilkanaście minut w głowie naszego głównego bohatera. Czuliśmy, że to jest główny bohater. Dzięki temu wiemy, czego Kaneki się boi, na czym mu zależy, jakie ma cele, czego pragnie, jakie ma ideały, jakie ma motywy, jaką ma przeszłość, jaką chce mieć przyszłość. Tego wszystkiego dowiadujemy się nie z jego rozmów z kimś, tylko z jego rozmów z samym sobą. Albo raczej z jego rozmów z jego wewnętrzną Rize, o której wcześniej nie wspomniałem wcale nie ze względu na to, że zapomniałem w ogóle o jej istnieniu. Ale okej, Rize. Rize. Pojawia się w pierwszym i dwóch ostatnich odcinkach i jej rola, o czym już zdążyłem przy okazji chyba ostatniego odcinka recenzji Tokyo Ghoul RE2 powiedzieć. Jej rola w całej dosłownie historii ogranicza się do tego, że jej flaki zostają przeszczepione do środka Kanekiego, dzięki czemu on staje się półgulem. Potem umiera. I co jakiś czas pojawia się w głowie Kanekiego. Co jakiś czas czytaj na początku i na końcu pierwszego sezonu, w drugim sezonie wcale, w trzecim sezonie wcale i w czwartym sezonie na końcu. Co jakiś czas. Bardzo regularne odstępy. Tak. Także Rize generalnie nie jest postacią, która przypadła mi do gustu. Jej rola, uważam, zarówno w mandze, jak i anime. W anime to już w ogóle oczywiście była za mała, ale zostawmy to na boku. Wracając do zakończenia. Na końcu pierwszego sezonu Tokyo Ghoul po raz pierwszy i ostatni mieliśmy okazję zobaczyć, co tak naprawdę dzieje się w głowie Kanekiego i jak on to wszystko przeżywa. Jaka jest jego prawdziwa tragedia. Tego w następnych sezonach już się niestety nie uświadczy. Nie mówię, że później nie ma jakichś fajnych scenek, ale one zawsze są za krótkie. Zawsze trzeba sobie do nich dopowiadać. I nie zawsze dopowiada się prawdopodobnie to, co powinno się dopowiedzieć. Czyli albo za dużo, albo za mało. Jeszcze na końcu warto wspomnieć o animacji, która w kilku walkach była naprawdę dobra. Wydaje mi się, że pierwszy sezon miał też najciekawszy art style. Zwróćmy uwagę na to, że Kaneki w drugim, trzecim... Zwróćmy uwagę na to, że Kaneki w pierwszym sezonie wygląda zdecydowanie bardziej niewinnie, chłopięco wręcz, niż w sezonach drugim, trzecim, czwartym. To oczywiście jest czepiactwo z mojej strony, ale według mnie od drugiego sezonu można było odnieść wrażenie, że główny bohater jest zupełnie kimś innym niż wcześniej, że to zupełnie nowa postać. I niby trochę tak jest, ale przecież nie zupełnie. Ale o tym oczywiście jeszcze sobie pogadamy przy okazji kolejnych podsumowań.
Więc cóż, podsumowując to podsumowanie, jeśli mam powiedzieć, czym dla mnie był pierwszy sezon Tokyo Ghoul, to na pewno był to początek toksycznej miłości, która trwała przez kolejne 4 lata. Gdyby pierwszy sezon Tokyo Ghoul nie był tak dobry jak był, to po pierwsze, pewnie nie obejrzałbym kolejnych sezonów, po prostu nie wciągnęłyby mnie, a jeśli już bym się zmusił, to nie miałbym tak wysokich oczekiwań, to było po drugie. A oczekiwania miałem wysokie i zawiodłem się mocno, co zresztą możecie zobaczyć po moich recenzjach, które spoiler w większości są negatywne. Ale w większości, czasem mam do powiedzenia dobre słowo. Ale zdecydowanie najwięcej dobrych słów miałem do powiedzenia na temat tego sezonu i chociaż pewnie kilka ich jeszcze będę miał, to z końcem tego podsumowania kończy się też moja nadmierna pobłażliwość. To tyle jeśli chodzi o pierwszą część. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli podoba wam się materiał. Zachęcam do subskrybowania, jeśli chcecie być na bieżąco. No i oczywiście mam nadzieję, że następna recenzja pojawi się w jakimś rozsądnym odstępie czasu. Ale oczywiście nic nie mogę obiecać. I nie obiecuję. Widzimy się w części drugiej, nie wiadomo kiedy. Cześć!